No tutaj chyba, no.
Jest kra?
No jest.
No pyś ostatnio nie przełamał. Cień. O kurwa. O kurwa.
No właśnie.
Grubo. Ale para. <clears throat> Tłumiczek się chyba zamoczył. Wjeżdżasz na krę. Lodołamacz.
O,
No one tak lubią. Jak puścisz gaz. Bo sprzęgło jeszcze nie puści, a ty już puścisz i jemu udławi go. Ale gruba jest ta kra.
kurde.
No, jak tego nie połamiesz, to nie przejedziesz. Chcesz, to możesz w prawo wywinąć tutaj. Czy będziesz łamał?
Przejdziemy w prawo?
Puzon przejechał, ale to ciężko będzie. Co rozumiem, że ja też nie będę łamał plastików o ten lód. <laughs> Ale tu jest głęboko, kurwa.
Jak tam? Otwórz sobie szybkę, to ci odparuję troszkę.